Dziś wraz z Sharikanem po wybudzeniu się ze snu Catnapa wyruszyliśmy do fabryki z Poppy Playtime zbadać, co tam właściwie się dzieje. A dzieje się dużo. Spotykamy Catnapa, który nie jest zbyt przyjacielski oraz zostajemy uratowani przez małą laleczkę? To, co odkryliśmy, dowiesz się z tego odcinka, a prócz tego w tym roku lecimy po milion subskrypcji i bez ciebie to się nie uda, więc zostaw suba i lecimy do odcinka.
Hasiek, co my tutaj robimy? Dlaczego znowu nas zabrałeś na ten peron? Przecież my ostatnim razem stąd specjalnie chcieliśmy uciec, żeby więcej nie trafić do tego cholernego Poppy Playtime.
Sharikan, no powiedziałem ci, że yy, w sumie chciałbym się dowiedzieć, co się stało z tymi dziećmi, czy tutaj na pewno ten sen to w ogóle jest prawda, czy nie i tak, tak chciałem sprawdzić, dlatego jesteśmy tutaj razem, wspólnie i odkry...
Czy ty mnie, czy ty mnie wziąłeś tutaj?
Od... Jesteśmy jak detektywi, jak Watson i ten drugi, yy, Sherm, Shem, Sha, Shar, Charlotka Holmes.
No nie mogę. Czyli my specjalnie uciekliśmy z tego okropnego snu kierowanego przez Catnapa tylko po to, żeby tutaj wrócić, żeby dla twojego spokojnego sumienia dowiedzieć się, czy te dzieci faktycznie są tam torturowane i zamknięte w tym śnie.
Tak. Mhm.
A skąd w ogóle wziąłeś ten pociąg? I skąd masz przepustkę do tej fabryki? Przecież tam nie wpuszczają byle kogo.
Kupiłem na eBayu. Obiecałem ci tonę żwirku za to, jak tu pojedziemy, więc już nie marudź.
No właśnie za pierwszym razem miałem dostać tonę żwirku, do dzisiaj go nie dostałem. Gdzie moja dostawa żwirku? Gdzie mój żwirek?
No będzie, będzie spokojnie, będzie, będzie, ale musimy najpierw rozwiązać zagadkę fabryki.
Dawaj mój żwirek. Nie mogłeś pojechać do fabryki czekolady Willy Wonki na przykład, albo coś?
Bi- bilet do fabryki Poppy Playtime był tańszy, wiesz, więc <laughs> tak trochę. Proszę cię do naszego wydupianego pociągu.
Ej, super, że kupiłeś nam bilety klasy ekonomicznej, ale normalnie miałeś gest, naprawdę.
To jest Economic Super Premium.
Nawet szyb nie mamy w tym pociągu, nie? Kiedy ten pociąg ruszy?
A, e, pff, panie konduktorze, proszę, bo to są, to jest japoński pociąg, to on, on jest taki, wiesz,
A... On siłą woli jedzie. Ej, ale nie wiem, czy powinniśmy tam wchodzić. Ty widzisz, jakie to jest wszystko opuszczone? Co tu jest napisane?
sierociniec.
Dlaczego peron i w ogóle w podziemiach jest sierociniec?
Pamiętasz te notatki? Tam nie było czegoś o jakichś eksperymentach właśnie i... No słuchaj, no gdzie będziesz trzymał dzieci, nad którymi przeprowadzasz eksperymenty?
No tam...
No oczywiście, że w dziwnym, czarnym tu...
To, czy to jest legalne do końca?
Nie.
I mówisz, że to na eBayu kupiłeś sobie taki bilet po prostu do fabryki, a innej nielegalnej fabryki, w której przeprowadzają eksperymenty na, w sierocińcu, na dzieciach, tak?
Tak. Tako. Mhm. Tak.
I my do niej idziemy, bo chcesz sprawdzić, czy to jest prawda, czy nie.
Tak.
A co ty, pogromca mitów jesteś?
Tak.
To my nie od tej...
Ghostbusters!
Ty wiesz, że tym razem my już nie śnimy. Ty, jeżeli stanie się nam coś złego, to...
Ale wtedy też mogliśmy umrzeć, jakbyśmy nie ten, jakbyśmy się nie obudzili.
Ale się obudziliśmy, więc dalo, darowanemu koniowi nie zagląda się w tyłek.
Dwie tony żwirku.
Trzy.
Dwie i pół, bo ostatnio podrożał.
No wiem właśnie. Dobra, niech będzie.
No to dwie, dwie i pół, a jak przeżyjemy, to trzy.
Co?
To wymyśl, jak to otworzyć. Bo ty jesteś ten mądry.
Eee, tak? Okej.
No.
Ej, mam! Znalazłem, <laughs> znalazłem klucz! Jestem super mądry. Jestem tak mądry, że szok.
To...
Mm, I słuchaj, znalazłem tutaj też bardzo dużo patyków i bardzo dużo pajęczyny, jakby ci była potrzebna do czegoś.
No. Dobra, pa, wziąłem patyki i możemy rozpalić...
To mam pajęczynę.
Krzyż postawiłem odwrotnie, a co? Musisz to otworzyć.
Miałem rozwiązywać zagadkę. Daj mi rozwiązać tą zagadkę może, co?
O dobra, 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 słuchaj. Musimy otworzyć te, te, ten gate'a.
A skąd wiesz, że musimy akurat otworzyć tego gate'a? Skąd wiesz?
No bo musimy, no bo chcemy iść tam. Ale tam jest generator jakiś.
Generator.
No.
Gdzie ty masz generator? O, jest!
O.
Dobra! Ej, ale miałem teraz w ogóle te flashbacki z Wietnamu, jak przechodziłem przez te drzwi, nie? Ale udało się. To jest jakaś zagadka. Czekaj, czekaj, czekaj! Musimy ustawić te klocki, żeby one wszystkie były równo i wtedy ten generator zacznie działać.
To, wiesz co, to, to, to wygląda jak śruby bardziej, wiesz?
Widzisz, bo one są krzywo.
U, Watsonie? Tu chyba jest dźwignia, która odpala generator. I w sumie, no, wi widzę sygnał redstone, to w sumie może?
Coś się zmieniło w tym pokoju?
Kangur, otwieraj, wychodzimy!
Czekaj. A co, ty teraz byś nie mógł wyjść stąd? To jest zamknięte?
Y, tak?
Ha! Pozbyłem się go! Jest! W końcu!
Y, ale, ale to ty jesteś zamknięty w tamtym pokoju, a ja jestem tu na korytarzu.
O! Je! A, no tak, faktycznie. Ej, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Oni mają galaretkowate te drzewa. Widziałeś to? Ej, nie, czekaj, ja mam flashbacki. Przecież to jest zapora z Garten of Banban sześć. Przecież tu zaraz banbany wyskoczą. Oni mieli tam takie zapory po prostu. I się pilnowali przed takimi...
Jak to dobrze, że mam eksperta od banbanów, bo ja totalnie nie wiem, o czym ty do mnie mówisz.
No i tam były takie ślimaki przerośnięte, wyglądały jak owsiki z tyłka jakby wyszły i one atakowały i oni zrobili sobie drewniane zapory, które oczywiście nie działały i one się przebiły przez to i też miały taką wielką dziurę, więc te zapory nie wiem do czego służą.
To jest po, ten playtime, ten fabryka, a nie jakaś bun bun.
Nie wiem, a może się kolaborują ze sobą.
W sumie to może.
Może oni, może w tej fabryce dlatego się tak źle zaczęło dziać, bo banbany połączyły siły z Poppy Playtime. W ogóle co wiesz na temat tego Poppy Playtime?
Mm, to jest Huggy Wuggi, ponoć jest opuszczona fabryka.
A co to jest ten Huggy Wuggy?
Taki niebieski dziwny stwór. To jest ten, co walczyliśmy z nim.
Smerfet jest? A, no tak. Czekaj, czego my tutaj szukamy? Idziemy się rozglądać po tych domkach, czy idziemy do tego wielkiego, dużego domu przed nami?
No chyba do sierocińca, co?
A to jest sierociniec? A, no tak, przecież weszliśmy do sierocińca.
No przecież był podpisany sierociniec.
No tak, to... Ej, no to nie mają tutaj tak źle. Ja myślałem, że to będzie jakieś, wiesz, takie laboratorium, a tam w probówkach jakich będą trzymały te dzieciaki.
Ty nie, no masz plac zabaw tam jakieś, piłeczki jakieś, agregaty.
A oni... No, co prawda kwadratowe te piłki, nie można ich toczyć, ale spoko.
O, no tak, no wcale nie, wcale nie, <laughs> wcale nie jesteśmy w Minecraft, nie?
<laughs> Agregaty dla dzieci. Agregaty dla dzieci. Dzieci, dzieci, macie agregat, możecie się pobawić w skrzynkach.
No to, no to na święta można, poza tym no, jest to opuszczone, no to może ktoś musi jakieś zasilanie tutaj dawać, nie wiem, nie znam się, no.
Jej!
Czy ja codziennie jestem w opuszczonym sierocińcu?
No to... To jest, skoro jest opuszczony, to po co tu przyszliśmy, skoro nikogo tu nie ma?
No bo okazało się, że jest opuszczony, nie?
To już możemy iść w takim razie, skoro już wiemy, że jest opuszczony?
Tak zasadniczo pociąg nam odjechał, to nie.
To ja idę pierwszy przez te pierwsze drzwi, ale potem ty idziesz.
Ale no dobra, twoja kolej, niech ci będzie.
Bo to jest opuszczony sierociniec.
Ile lat to może stać tak opuszczone w sumie? Takie pa...
Czy to jest teraz istotne? Nawet jeżeli stoi tutaj sześćdziesiąt lat, to co to zmienia?
No nie, no na przykład, że czemu się nikt tym nie zainteresował wcześniej?
Bo to jest sierociniec opuszczony i nikt tutaj już... Może, może już dzieci nie są sierotami. Może...
A może już nie są dziećmi, może dorosły.
Pro... Może program pięćset plus albo osiemset plus działa cuda i wszyscy teraz adoptują małe bambiki.
Mamy piwnicę i strych, co wybierasz? Oba są w horrorach straszne.
No, no do piwnicy nie chciałbym iść. Bardzo bym nie chciał iść. Wszędzie jest porozrzucane.
Ciasteczka!
Zostaw to! One jeżeli są tutaj już sześćdziesiąt lat, to są jakieś czerstwe, spleśniałe ciasteczka. Nie jedz tego, bo dostaniesz sraczki, a potem kto cię będzie...
Eee...
Dobra, Hasiek, idź tam po te ziemniaki twoje zaginione.
Ale w sumie to ja nie wiem, czy ja chcę, wiesz?
Będziemy robili wodzionkę na święta następnym razem. Ci ziemniaki, woda szklonka.
Frytki. Halo?
Okej.
Czy są tu dzieci?
Prawdziwe frytki. Wiesz, jakie są prawdziwe frytki świąteczne? Na wodzie. Prawdziwe świąteczne frytki.
Ja muszę zacząć się zastanawiać, z kim ja się zadaję.
Ale ja wcale nie chciałem z tobą tutaj iść. Mogłeś sobie wziąć kogokolwiek innego.
Ale i to ja nie mam przyjaciół, więc jakby to, to, no.
Ej, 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 ej. Widzisz tam na ścianie te, te, te czerwone maski?
To są maski z notatek.
Tak, to są te maski, które miały nas chronić przed tym gazem. Jakby się pojawił tutaj jakiś taki...
Ten gaz?
Albo ty...
Kangur, kangur.
Co? A! O! Czerwony gaz, czerwony gaz!
Szybko, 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 szybko.
Czekaj! No czekaj! Jak to za... Dobra! Mam na ryju, mam na ryju. Dobra, czekaj. To jest ten catnap cały.
Cii.
Cicho bądź.
Ty, może nas nie widzi? Albo on...
Mam nadzieję.
On chyba nas widzi!
A nas widzi!
A, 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 a.
Widzi!
Tutaj kangur!
Szybko tędy!
Kangur! Szybko!
Co to za jakiś parkour z Mario? Ja się czuję normalnie jak w tych starych wygaszaczach, gdzie te rury tam kręciły się.
Na to się nie godziłem, tego nie było w żadnej ulotce.
Dajesz! On nas próbuje zagazować. Szybko uciekaj, uciekaj, bo jest za nami!
Zamknij je jakoś, zamknij je jakoś!
Zamknąłem je, zamknąłem je, dobra, udało się.
Ty chyba go wy...
O, wpadł do dziury. <laughs> Dobra, pozbyliśmy się go.
Dobra, ma mamy czas! I...
Oj, gdzie my jesteśmy w ogóle?
Słuchaj, nie jesteśmy tu sami.
Jak to nie jesteśmy sami?
To jest straszne.
A co to jest?
Nie wiem.
Kto to jest?
Ale wyglądasz bardzo ładnie w tej masce, tak swoją drogą powiem ci, wiesz? Pasuje ci.
Ty, ty też wyglądasz lepiej w masce, jak nie muszę patrzeć na twój ryj krzywy.
A, dzięki wielkie. Ha.
Ty idź zagadaj do niego, bo ty jesteś taki bardziej przyjacielski, nie masz przyjaciół, szukasz nowych.
A, jej, super, jej. Halo, Przy, kim jesteś? I
E, o, ki, kim wy jesteście? Matko goście, mam nadzieję, że nie przyszliście tu, aby mnie skrzywdzić. Czy nie wystarczająco się już wycierpiałem w tej celi?
to właśnie...
Błagam.
Jeżeli o mnie chodzi, to ja nikogo nie chciałem krzywdzić, ale nie mogę mówić za mojego kolegę, bo on ma takie dziwne fetysze.
E, nie, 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 jak to jest, to jest pytanie, czemu ty jesteś tak właściwie przykuty do ściany?
A dlaczego masz taki dziwny kolor? Ty nie powinieneś być kolorowy? Znaczy, w sumie jesteś, ale chodzi mi o... <laughs>
Dobra, bo widzę, że nie wiecie, z czym się mierzycie. Wszystkie maskotki tutaj, one, one wierzą w jednego prototypa. Tylko ja nie wierzę, nie, nie ma takiej możliwości, nigdy w niego nie uwierzę. Ale dlatego właśnie nazwali mnie heretykiem, zawiesili na tą ścianę i kazali w samotności spędzać dnie, lata, a nawet całe eony. Błagam, pomóżcie mi.
Matko jedyna, jak długo jechaliśmy tutaj tym pociągiem, że to tyle czasu trwało. Możemy ci jakoś pomóc?
Nie masz pojęcia, jakie rzeczy mi robili. Możecie, błagam, ściągnijcie mnie stąd, tylko
Ale jak cię mamy ściągnąć stąd?
gdzieś prawdopodobnie znajduje się jakiś mechanizm.
Ty, ale ty na, ty na pewno chcesz zdejmować jakąś... Nie znasz osoby. Może on jest złym człowiekiem, złą zabawką.
Ale
Ty też jesteś złym człowiekiem, a mimo to chodzisz wolny po tym świecie, a to ciebie powinni zamknąć tak naprawdę.
A no tak, no to zaufajmy każdej zabawce, która tutaj przed chwilą catnap chciał nas zjeść.
Dlatego właśnie nie masz przyjaciół, bo nikomu nie chcesz zaufać.
Catnap mówicie, no dobrze.
Przecież...
Słuchajcie, jest jedna bardzo ważna rzecz.
Kangur! Kangur!
Wszystkie dzieci, które co?
Uciekaj!
A, czekaj, nie mogę.
Nie! Nie! To on! Nie, proszę! Nie, błagam! Zostaw mnie!
Cichutko.
Co on mu zrobił?
On chyba go uspał.
Ale że tak permanentnie, czy tylko tak na chwilę?
Nie no, chyba my się obudziliśmy, więc w sumie ten, ale... No i nie wiem, co wszystkie te dzieci są teraz, no.
Czyli wszystkie te potwory, które my spotykamy, to są te dzieci z sierocińca. Znaczy to już wiedzieliśmy, bo czytaliśmy to ostatnim razem, ale, ale nie wiedzieliśmy.
No w sumie to tak, ale...
Znaczy ja nie dawałem...
Ale on to, po... ale on to potwierdza.
Tak, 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 nie wiedzieliśmy tak dokładnie. To były tylko informacje. No i mogliśmy się dowiedzieć jakichś istotnych rzeczy, gdybyś nie biadolił, tylko mu pomógł od razu, to pewnie...
No nie, no oczywiście to moja wina, tak? Okej, moją winą jest, że jesteśmy tutaj w tym bagnie.
Nie.
Tak, przyznam się. Nie moją winą jest to, że y, chłop teraz śpi.
Tak, to jest twoje. Okej, dobra, ale wszystkie te wydarzenia, które się teraz wydarzyły, to jest wszystko ciąg wydarzeń, który ty zainicjowałeś, bo stwierdziłeś, że chcesz tu przyjść.
Nie, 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 przepraszam. Czy to ja eksperymentowałem na dzieciach i wsadzałem je w zabawki?
A tego jeszcze nie wiem.
Nie.
Tego jeszcze nie wiem. A, czekaj, to może lepiej nie tutaj. <laughs> To może lepiej wykorzystajmy tą dziurę, bo tamten pokój wydaje się, że jest zajęty. E, Hasiek, to jest, to jest chyba ten moment, w którym my uciekamy, a ty załóż tą maskę.
Chyba, ch chyba ten... Ej. A to jest ten moment!
<laughs> To jest ten moment!
A!
<laughs> Uciekaj! A skąd wiesz, że tu mieliśmy iść?
Nie wiem, nie mamy dużej, du, dużej możliwości. Kangur, skacz!
Czekaj, czekaj, czekaj. Okej, dobra, change my mind, jednak nas goni. Ej, Hasiek! Hasiek!
Kangur!
O kurde, jakżeś ty tam wlazł?
No nie przeskoczyłem! Nie skaczę jak kangur.
No ty dziad jesteś. Popatrzcie, to łatwo jest.
Mhm. Mhm.
Heh.
Hmm, no.
Ej, wiesz co? Ej, ja zawsze chciałem być na takim placu zabaw. Ja się czuję teraz jak u siebie, po prostu w Australii. Mogę sobie skakać cały dzień.
Bo skaczesz wysoko.
Tak, ej, ej, tam jest ten catnap cały, śmieszny. On się patrzy na nas.
Ty, ty, ty. Może pójdzie dalej.
Dobra, on... Jak pójdzie dalej, jak jest dziura przed nim?
To, to, no ale no to dalej, dalej może iść. Przecież jest tunel. Może pomyśli, że poszliśmy dalej. I ty, i ty, i ty.
Jak pójdzie dalej, to zeskoczy na dół. Okej, poszedł sobie, dobra, jednak pomyślał i cofnął się. Jakby poszedł za twoim rozumowaniem, to by zeskoczył na dół.
No nie no, ale no to może, może on wyżej skacze, albo dalej, albo jest dłuższy, no więc no, no nie wiem. Dobra, masz rację. Dwie i pół tony świrku to jest za mało. Jak uciekniemy, to dostaniesz trzy.
A w żyć sobie wsadź ten żwirek cały.
Teraz to już wiesz co, o, to już teraz sam żwirek nie wystarczy. Teraz to jeszcze marchewki do tego dochodzą.
No to marchewki, to może, wak- może wakacje na Hawajach jeszcze ci ten zagwarantuję.
Trzy kilo marchewek. A... E, Haś, Hasiek?
Nie odwracam się.
Haś, Hasie, Hasiek, jest mały problem.
Nie.
Za tobą jest coś przerośniętego.
Uciekamy!
Jakiś pies jest wielki, przerośnięty, uciekaj! Biegnij, biegnij szybko! Na co się tak stoisz? O kurde, jakieś kratki tu są.
O, uważaj, tam są kolce jakieś!
O!
No to gonicie, gonicie!
Okej, może on potem... A, on potem przechodzi normalnie! Czemu on potem może chodzić? Co to jest za jakiś zmutowany pies?
Dlaczego, dlaczego w jakimś parku rozrywki jest tutaj jakieś dziwne coś, nie? Ty, może, nie, może, może jest głupi i nie spadnie?
Ale...
Tutaj! Chodźcie tutaj! Szybko!
Nie, nie wiem, czy ufam jakiejś laleczce, ale...
Szybko, Hasiek, biegniemy tutaj!
Biegnijcie!
Okej, dobra!
O!
Ej, jesteśmy bezpieczni. O, uratowani przez jakąś gadającą dziewczynkę anime.
Laleczkę.
Matko jedyna. Nie mów tak do niej.
Dobrze. Laleczkę.
Okej, to kim ty jesteś do cholery i dlaczego nam pomagasz?
To nie miejsce na takie pytania. Musimy się udać gdzie indziej.
Co? Jak to nie miejsce na takie pytania?
To, to brzmi jakby pokaż mi moje kotki w piwnicy.
To gdzie? Je, my już byliśmy w piwnicy i ostatnim razem faktycznie
Chodźcie. Chodźcie.
Ej, ej.
pojawił się tam kotek, był przerośnięty i nie podobało mi się ten kotek.
Ej, ale w sumie wiesz co, patrząc na to, czy tamte drzwi, czy osoba, która nam uratowała życia, to chyba zaryzykuję i pójdzie, pójdę z laleczką.
Nie podobały mi się kotki w piwnicy, nie. A teraz jednak jej ufasz, a jak mówiłem gościowi tamtemu, co był przywiązany do ściany, może go uratujmy.
No ale ona nie jest przywiązana!
A i tylko dlatego, że nie jest przywiązana, to może jej zaufajmy?
Słuchaj, czy ów anime dziewczynka byłaby w stanie cię skrzywdzić?
Oczywiście, że tak, to ty chyba anime dziewczynek nie znasz. One są najgorsze.
Ufam anime
Jestem
Gorsze niż te pro...
dziewczynce.
Lolitką.
Chyba helikopterem bojowym co najwyżej.
Ufa, ufam jej, że jest lolitką. Dobra, dobra.
It's a trap! It's a trap!
To dobra, to ty tu zostań i poczekaj na pieska i wyprowadź go na zewnątrz.
It's a trap! Nie, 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 ja, ja pójdę, ja muszę cię pilnować, bo jeszcze się wpakujesz w tarapaty.
Ja, ja idę w bezpieczne miejsce.
Już się pakowałeś w tarapaty, a za chwilę będzie jeszcze gorsze.
Ja nas wtar- wpakowałem w tarapaty.
<laughs>
Będziesz miał kakaowy pociąg z tą małą dziewczynką.
Pokażę wam wasze kotki w piwnicy.
Jakie nasze kotki.
Jakie kotki? Ja kotków już nie chcę. Ona ma młotek. Zaprowadziła nas do ściany z młotkiem.
<laughs>
Czemu tu wszystko
Wow!
Zapraszam.
wybucha dzisiaj? To na pewno jest bezpieczne
Wow.
Nie bójcie się.
miejsce?
Co tu robi Kissy Missy?
Ona jest tutaj ze mną. Nie wierzymy w prototyp.
Okej, a czy, czemu ją zamurowałaś i trzymasz ją przy jakimś bojlerze? Co ona tutaj centralny dorzuca węgiel?
Chyba naprawia bojlery.
Co Kissy Missy naprawia bojlery? Co ty gadasz w ogóle?
Słuchaj, każdy ma swoje hobby jakieś. Poza tym, ej, możemy chyba zdjąć te maski.
No nie wiem, tutaj też się jakaś para unosi. A co jak jest trująca? A, a poza tym powiedziałem ci,
Żyję!
Dołączycie do prototypu?
że... Poza tym powiedziałem, że ładnie wyglądasz w masce, więc załóż ją z powrotem. Dziękuję bardzo.
Dobra, ona mówi, że nie wierzy w prototypa. A pamiętasz tego opętańca?
Jak to nie wierzysz w prototypa? Nie wierzysz w tego gościa, który nas gonił?
To jest catnap.
Nie.
To jest catnap.
A, a no tak.
No ty nie odrobiłeś lekcji tych notatek? No.
A, no przepraszam bardzo.
Masz pamięć jak kangur słabą.
Za dużo tu postaci się pojawia jednocześnie.
A, rozumiem, główka nie wystarcza. Dobrze, dobrze. Ej, to jak masz na imię? Kim jesteś w ogóle?
Ja jestem Poppy.
I nie wierzymy tutaj w prototypa.
A to już wiemy, że w prototypa nie wierzycie, nie? Ale to czemu? Tak właściwie?
Odkąd pojawił się prototyp, stworzył swój własny kult i trzeba go wyznawać, inaczej jest się jego wrogiem. My z Kissy Missy nie wierzymy w ten kult. Możemy być zeksterminowani, tak jak wszyscy inni w tej placówce.
Poppy, ale dlaczego się do niego nie dołączycie?
On wszystkich mami obietnicami. Obietnicami, których nie spełnia. On ich wykorzystuje.
Jakich? pięćset plus? osiemset plus?
siedemset pięćdziesiąt plus? Wakacje plus?
O Jezu, to ja może do niego dołączę.
Laptop plus!
Tak? Co ty gadasz? To ja może zmienię strony?
Ty, słuchaj, lepiej nie przerywaj, bo zaś ci walnie młotkiem spod pachy.
A, e, dobra, jednak nie, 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 jednak sobie przemyślałem wszystko i jednak to nie jest warte zachodu.
<laughs> Dobrze.
Ruch oporu!
Jednak, tak, jej, bojlery, ale fajnie, super.
Górą! Uuu!
E, to jest wasza baza główna? Mam nadzieję, że macie lepszą siedzibę, bo tu to tak trochę śmierdzi.
To jest jedyne ciemne miejsce, w których nikt się tutaj nigdy nie dostanie.
No nie dziwię się, skoro wszystko zamurowaliście i, i, i powiedz mi, jak wychodzisz stąd, to co? Zamurowujesz to z powrotem, a potem znowu wywalasz dziurę, jak tu chcesz wejść z powrotem?
Nie zadajemy takich pytań.
Jesteś za mało wtajemniczony, ona nam jeszcze nie ufa. Musimy zrobić, żeby nam zaufała.
A, okej. I wtedy nam powie, jakiego jej zaprawę stosuje.
Tak.
Okej, rozumiem.
No dobra, to jeśli chcielibyśmy się pozbyć prototypa, a obstawiam, że
Jeśli, jeśli chcielibyśmy stąd wyjść po prostu bezpiecznie, to co musimy zrobić?
Nie ma stąd wyjścia. Musicie się pozbyć prototypa, żeby stąd wyjść.
Jak to nie ma wyjścia? Przecież weszliśmy tu, więc wyjść też możemy tak samo, tylko no to go zawołaj!
do pociąg odjechał.
Albo kup na eBayu kolejny bilet.
To ta... To myślisz, że ja mam telefon przy sobie? Nie mam.
O, kto kupuje w jedną stronę tylko bilety?
Jeżeli nam pomożecie, pomożemy wam stąd uciec.
To brzmi jak super deal.
Okej, to jest naprawdę super deal, na świetny deal.
A no to możemy nie uciekać stąd.
Ale oczywiście mogliśmy też tu nie wchodzić, wtedy nie musielibyśmy robić żadnych deali ani nic innego.
Gdyby, gdybyś nie był taki łasy na żwirek, to byśmy tu nie byli, bo byś powiedział, że nie, to ja bym powiedział, że sam nie pojadę i tak dalej, więc
No ale teraz ściemniasz, bo robiłeś szantaż emocjonalny, zamknąłeś się w kiblu i powiedziałeś, że nie wyjdziesz stamtąd, dopóki co nie pojadę. Tak się bawić nie będziemy.
miałeś tego nie mówić przy innych.
Co musimy zrobić, żeby pokonać prototypa i się stąd wydostać?
Celem jest odzyskanie brata Missy, Hagiego, i później zlikwidowanie...
To ten niebieski?
Tak.
No.
A nie są podobni?
A...
To w sumie są. Ale są rodzeństwem?
No okej, ale...
Okej.
Ale... O, Step Brother. Ciekawe, co mu obiecali, że dołączył do nich.
No to tobie wystarczyłoby żwirek obiecać i byś już poszedł, więc no.
Może karnet boi. A ty mi nie mów, za co bym się sprzedał, dobra? Okej? Bo ty za darmowy karnet bojowy w Fortnite byś poszedł.
Będę. Mm, może.
Mamy darmowy żwirek za, za całym tym wiadrem.
O, okej, dobra, podoba mi się ten ruch oporu. A w ogóle macie jakieś piosenki takie motywujące? Albo jakąś bandolinę? Flagę macie? A macie jedzenie, bo jestem głodny w ogóle.
A jak ci powiem, że mamy, to zostaniesz?
Jeżeli to prawda, bo jak mi ściemniacie, to sobie pójdę.
<laughs> Rzeczywiście łatwo go przekupić.
Co?
Mówiłem.
Ale no, ale, no a gdzie to jedzenie?
A te...
Masz.
A, okej, dobra.
I siedź cicho.
Jestem usatysfakcjonowany.
Czyli musimy uratować Hagiego Wagiego, pokonać prototypa?
Brzmi prosto. To ja będę...
Możemy pokonać prototyp.
Sk- Okej.
Dobra, przy- musimy się podzielić na drużyny. Ja z Kissy Missy naprawiamy rury tutaj. Hasiek razem z Poppy idą ratować Hagiego. Super. Wszyscy podzieleni, bajerancko.
Mam wrażenie, że on chce, żeby Kissy naprawiała jego rurę.
Wiesz co, myśl... <laughs> Słuchaj, myślę, że gdyby potrafiły same uratować Hagiego,
Dobra, to słuchajcie. Taki jest plan.